Witamy na kanale Cicha Pasja. Dzisiejsza historia poruszy Cię do głębi, obiecuję. Upewnij się, że jesteś z nami na stałe, aby nie przegapić żadnych materiałów. Pomóż nam zdobyć pierwsze 1000 subskrybentów. Gotowy? Nazywam się Weronika i to jest moja opowieść, niosąca ciepło malowniczego Kazimierza Dolnego oraz sekrety, które skrywam w sercu. Weronika mieszkała w Kazimierzu Dolnym, mieście o wąskich brukowanych uliczkach, kamieniczkach w pastelowych barwach i zapachu kwiatów, który unosił się w powietrzu niczym zapowiedź lata. Leżało to na wschód od Warszawy, na długość kilku godzin jazdy samochodem wystarczająco daleko, by poczuć się jak w innym świecie. Jej matka, Halina, opuściła ją, kiedy Weronika miała zaledwie 5 lat. Nigdy nie zaznała jej miłości. Halina zaszła w ciążę w nieodpowiednim momencie, była młoda, pełna marzeń o podróżach i tańcach pod rozgwieżdżonym niebem, pragnęła życia pełnego wolności. Weronika była dla niej ciężarem, którym młoda kobieta nie potrafiła się cieszyć. Chociaż Halina wychowywała córkę, robiła to z chłodem, jakby spełniała przykry obowiązek. Weronika zawsze czuła, że matka obawia się oceny społeczności Kazimierza, gdzie pozory były niczym świętość. Halina nigdy nie przyznała się do tego wprost, ale Weronika widziała to w jej odległym spojrzeniu, w rękach, które rzadko dotykały jej skóry. Dziewczyna miała dar czytania ludzi, potrafiła wyłapywać to, co niewypowiedziane. Jej ojciec, Stanisław, często mówił, że Weronika ma duszę detektywa uczuć. Halina nie była czuła. Weronika pamięta, jak syczała podczas karmienia, jakby to była kara, a nie akt miłości. Czasem zostawiała ją płaczącą z głodu, karcąc za każde łkanie, innym razem kładła pełne talerze jedzenia, które dziewczynka ledwo mogła spożyć, zmuszając ją do siedzenia przy stole do zmroku. Pewnego dnia wszystko się zmieniło, Halina po prostu zniknęła. Uciekła z handlarzem antyków, który zatrzymał się w mieście na krótko. Nie pożegnała się ani z Weroniką, ani ze Stanisławem. To była jej ucieczka od życia, które ją więziło. Stanisław dowiedział się o tym dopiero po powrocie z pracy, z sercem na pół rozbitym. Nigdy nie podejrzewał, że Halina miała kochanka. To było dla niego upokarzające. Zgłosił zaginięcie na policji, ale tylko sprowokowało to szeptane plotki, które rozchodziły się po Kazimierzu szybciej niż wiatr nad Wisłą. Na początku Stanisław topił smutek w alkoholu. Halina była piękna, miała taką urodę, która oślepia, a on wierzył, że z czasem nauczy się kochać Weronikę. Jednak pod wpływem mądrych rad babci Róży, kobiety sprzedającej pierogi na rynku, powoli się wzmacniał. Stał się poważniejszy, całkowicie oddany córce. Przysiągł, że nigdy jej nie opuści. Dorastali w niewielkim, ceglanym domu z podwórkiem pełnym różowych i pomarańczowych pelargonii, gdzie popołudniowe słońce malowało wszystko złotem. Weronika była bardzo podobna do matki, czarne, falujące włosy opadające do talii, migdałowe oczy, które zdawały się kryć tajemnice, zmysłowa sylwetka, która przyciągała spojrzenia na rynku.
Czasem spoglądała w lustro i czuła, że nosi w sobie cień Haliny, co ją niepokoiło. Jednak ojciec rozpieszczał ją jak tylko mógł, jakby chciał zatrzeć wszelkie ślady jej nieobecności. Jako dziecko spała obok niego, by czuć się bezpiecznie. Nocami słyszała jego ciche szlochanie, które starał się ukryć. W takich chwilach przygarniał ją mocno do siebie, jakby bał się, że ją straci. Gdy dorosła, przeprowadzili się do mniejszego mieszkania tylko we dwoje. Jej nastoletnie lata naznaczyła złość i żal do matki, ale z wiekiem te uczucia zaczęły blednąć. Teraz było jej obojętne, jakby Halina nigdy nie istniała. Po ukończeniu liceum nie zapragnęła eksplorować świata, jak jej rówieśnicy. Została w Kazimierzu, pracując w małym sklepiku z rękodziełem blisko kościoła Święta Jana. Właścicielką była pani Beata, ekscentryczna kobieta, zawsze w długich spódnicach i naszyjnikach z turkusowych koralików. Jej mąż, pan Rafał, starszy mężczyzna, spędzał dni w warsztacie, rzeźbiąc drewniane figurki. Weronika pracowała tam od 2 lat i dobrze znała kaprysy pani Beaty. Gdyby nie sklepik, pewnie znalazłaby pracę na lokalnym targu, gdzie po szkole kręcili się wszyscy jej znajomi. Praca była lekka, więc mogła ją łączyć z obowiązkami domowymi, zamiataniem podwórka, myciem naczyń, wieszaniem prania na słońcu. Tego dnia założyła białą bawełnianą sukienkę z czerwonym haftem kwiatowym, sięgającą do kolan, dopasowaną w talii, podkreślającą jej kształty. Plecione skórzane sandały odsłaniały pomalowane na koralowo paznokcie, a na szyi błyszczał naszyjnik z turkusowych koralików, prezent od pani Beaty. Luźno rozpuszczone włosy opadały falami na ramiona, odsłaniając delikatną skórę szyi. Lubiła, gdy sukienka lekko poruszała się na wietrze, otulając ciało, sprawiając, że czuła się wolna i nieco kokieteryjna. Czasem bawiła się brzegiem sukienki, podciągając go subtelnie, pozwalając słońcu muskać uda. To niewinny gest, ale dodawał jej życia. Stanisław zawsze pracował ciężko na budowach butikowych hoteli i domów dla obcokrajowców, którzy zakochali się w Kazimierzu. Ta praca dawała mu równowagę i uśmiech, który rozświetlał twarz. Budowy trwały miesiącami, a gdy jedna się kończyła, zaczynała się kolejna. Dobrze zarabiał i lubił wydawać pieniądze na Weronikę, kupował jej sukienki, bransoletki czy słodycze z rynku. Traktował ją jak towarzyszkę, co sprawiało, że dziewczyna czuła się wyjątkowa i przyznawała, że jest nieco rozpieszczona. Kazimierz był jego domem, wszyscy go znali. Każdy krok na ulicy to było powitanie: dzień dobry, panie Stanisławie. Nigdy nie myśleli o przeprowadzce. Jego korzenie były zbyt głębokie, by zostawić to miejsce. Choć plotki o ich historii często ciążyły Weronice, tutaj byli szczęśliwi.
Gdyby tylko nikt nie wspominał o matce, życie byłoby idealne. Z czasem Weronika zaczęła być zazdrosna o ojca, jakby zajęła miejsce matki. Zauważyła, że Stanisław wciąż był przystojny, wysoki, z silnymi dłońmi po pracy na budowie, poważny, skromny i małomówny. Jego naturalny urok przypominał jej, czego szukała w mężczyźnie. Kiedy próbowała poznawać innych chłopaków, unikała tego, mówiąc, że nie chce nikogo znać, manipulując ojcem, by spędzał z nią więcej czasu. Groziła nawet, że wyjdzie z domu, jeśli przyprowadzi inną kobietę. Wiedziała, że to toksyczne, ale jego uwaga była dla niej bezcennym skarbem. Nie miała rodzeństwa i nie chciała nikim się dzielić. Co ciekawe, ojciec też stawał się zazdrosny, gdy Weronika wspominała kogoś, kto jej się podobał. Stawał się wtedy poważniejszy, z nerwowym błyskiem w oczach, ale dziewczyna wiedziała, jak go uspokoić. Nigdy nie miała chłopaków. Czasem w jej myślach pojawiały się intymne obrazy gorące, niepokojące, ale i intrygujące. Odkrywała w sobie pragnienia, których ledwo rozumiała. Pozwalała sobie na nie w tajemnicy, wyobrażając sobie dotyki, spojrzenia, szeptane słowa. Relacja z ojcem była bliska i bez tabu. Nie byli religijni, więc nie ograniczali się zakazami. Stanisław zmieniał się przy niej bez skrępowania, jakby nic nie było zabronione. Weronika też była otwarta. Rozmawiali o wszystkim marzeniach, lękach, głupotach. Pozwalał jej myśleć swobodnie i poznawać siebie. Była prostą dziewczyną, szczęśliwą z drobiazgów, zapachu porannej kawy, dźwięku dzwonów kościelnych, szelestu sukienki na ciele. Czasem zakładała skórzany pasek, by podkreślić talię, albo pozwalała kosmykowi włosów opaść na twarz, świadoma, że przyciąga spojrzenia. Najlepszą przyjaciółką Weroniki była Lidia, jedyna, z którą dzieliła prawie wszystko. Lidia wychowywała się w rygorystycznej rodzinie, miała trzech braci, wszyscy udawali idealnych. Chodzili na msze co niedzielę, ale Lidia wyjawiała Weronice ich sekrety. Kiedyś przyznała, że bracia oglądali filmy niegrzeczne, gdy rodzice byli zajęci, a kasety chowały się w pokoju ojca. Śmiały się razem, bo Weronika też opowiadała swoje historie, jak pewnego razu wyszła z łazienki owinięta tylko w biały ręcznik, a włosy miała mokre i przyklejone do pleców. Ojciec siedział w salonie, pił piwo i oglądał mecz piłki nożnej. Wiedziała, że to jego trzecie piwo, bo był rozluźniony i śmiał się do siebie. Podeszła, trzymając ręcznik jedną ręką i zażartowała. Tato, myślisz, że tak wyglądam ładnie? Na chwilę rozwinęła ręcznik, pozwalając wietrzykowi muskać skórę. Stanisław zaniemówił, oczy mu zabłysły, błądził spojrzeniem po sylwetce córki. Weronika szybko się okryła i uciekła do pokoju. To było zabawne. Ojciec udawał, że ją karci, by przestała z tymi żartami, ale wszyscy wiedzieli, że nie mówi poważnie. Zawsze tak się bawili, ocierając się o granice, której nigdy nie przekraczali.
Lidia się oburzała, ale uwielbiała słuchać tych opowieści. Były przyjaciółkami od dzieciństwa i przy niej Weronika mogła być sobą. Jednak nie wszystko zdradzała, na przykład to, co wydarzyło się pewnej soboty po obiedzie. Po sprzątaniu domu, gdzie unosił się zapach cytryny i wypolerowanego drewna, Weronika przygotowała ulubione danie ojca żurek na maślance. Stanisław wrócił zmęczony, ale szczęśliwy, z uśmiechem rozgrzewającym salon. Dziewczyna miała na sobie jasnoniebieską sukienkę z koronką przy dekolcie, dopasowaną niczym pocałunek na skórze. Sandały leżały na podłodze, a bose stopy bawiły się kocem na kanapie. Położyła się na jego kolanach, pozwalając włosom ślizgać się po ramieniu ojca. On delikatnie głaskał jej głowę, a wieczorne światło powoli tonęło w uliczkach Kazimierza Dolnego, malując brukowane alejki w ciepłe odcienie pomarańczy i purpury. Weronika siedziała przy oknie swojego pokoju, obracając w dłoniach list, który znalazła na biurku ojca. Kłódka błyszczała w świetle lampki nocnej, a tajemnica, którą skrywał ten niewielki kawałek papieru, zaczynała ciążyć na jej myślach, niczym kamień rzucany do głębokiej studni. Zastanawiała się, czy odważy się poprosić ojca o wyjaśnienie, czy też lepiej zachować ciszę, pozwalając, by niewiadoma rosła w niej niczym dzikie zioło. Tego wieczoru założyła lekką bluzkę z delikatnego lnu o kremowym kolorze, która miękko opływała jej smukłą sylwetkę. Spodnie z wysokim stanem podkreślały talię, a na stopach miała skórzane baleriny z subtelnym zdobieniem, które cicho stukotały o podłogę. Jej włosy, zwykle rozpuszczone, tym razem były spięte w niedbały kok, co dodawało jej nieco surowego uroku. W jej oczach tliła się mieszanka ciekawości i niepokoju, a usta lekko się rozchyliły, jakby chciały wypowiedzieć pytanie, ale słowa utknęły w gardle. W salonie Stanisław siedział w swoim ulubionym fotelu, z kubkiem gorącej herbaty w dłoniach. Jego twarz, zazwyczaj spokojna i pogodna, była dziś zamyślona, a oczy ukrywały coś, co Weronika nie potrafiła odczytać. Usłyszał ciche kroki córki i spojrzał w stronę drzwi. Weroniko, chodź tutaj, powiedział cicho, ale z takim tonem, że nie było miejsca na sprzeciw. Gdy weszła do pokoju, między nimi zawisła napięta cisza. Stanisław spojrzał na nią z uczuciem, które było mieszanką troski, strachu i czegoś bardziej skomplikowanego. Wiem, że znalazłaś list, zaczął powoli, to coś, co powinieneś był wiedzieć dawno temu, ale bałem się, że to zrani nas oboje. Jego głos zadrżał, a dłoń zacisnęła się na kubku herbaty. Weronika poczuła, jak serce zaczyna bić szybciej, a w gardle pojawia się suchość. Co jest w tym liście, tato? Zapytała cicho, starając się nie zdradzić drżenia w głosie. Stanisław odwrócił wzrok, jakby walczył z demonami przeszłości. Twoja matka Halina nie zniknęła bez powodu. Była uwięziona w czymś, o czym nie mogłem jej pomóc opowiedzieć. Ten list to ostatnia rzecz, jaką mi zostawiła, zanim odeszła. To wyjaśnienia, których nigdy nie usłyszałem na głos. Weronika poczuła, jak świat wokół niej zaczyna się chwiać. Co to za coś? Zapytała, choć bała się odpowiedzi.
To historia, której lepiej nie znać, a jednak musimy. To tajemnica, która może zmienić wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o naszej rodzinie. Jego oczy błyszczały w ciemności, a w głosie słychać było gorzkość i żal. Weronika poczuła, że musi sięgnąć po ten list, choć serce krzyczało, by się wycofała. Proszę, tato, pozwól mi to zrozumieć. Sięgnęła do biurka, by dotknąć kłódki, ale wtedy usłyszała delikatny dźwięk kroków na schodach. Drzwi do pokoju uchyliły się powoli, a w progu stanęła Lidia, jej najlepsza przyjaciółka. Miała na sobie zwiewną sukienkę w kolorze głębokiego granatu, która podkreślała jej smukłą sylwetkę, a na szyi wisiał srebrny wisiorek w kształcie klucza. Jej długie, kasztanowe włosy opadały falami na ramiona, a ciemne oczy błyszczały ciekawością i troską. Przepraszam, że przeszkadzam, zaczęła niepewnie, ale Stanisław skinął głową z aprobatą, a Weronika poczuła, że ta chwila nie jest przypadkowa. Lidio, czy możesz zostać na chwilę? Chcę, żebyś była przy tym, co się wydarzy. Weronika spojrzała na przyjaciółkę z mieszanką wdzięczności i niepokoju. Lidia uśmiechnęła się lekko i usiadła obok niej, trzymając ją za rękę. Stanisław wziął głęboki oddech i wyjął klucz z kieszeni marynarki. Musimy otworzyć ten list, razem powiedział, a jego głos był jednocześnie poważny i pełen nadziei. Gdy klucz przekręcił zamek, cisza wypełniła pokój, a karty listu powoli rozwinęły się na stole. Słowa, które zaraz miały paść, miały moc poruszenia fundamentów ich świata. A jednak, zanim którykolwiek z nich zdążył przeczytać choć jedno zdanie, na zewnątrz rozległ się nagły, nieoczekiwany hałas, jakby ktoś próbował otworzyć drzwi frontowe siłą. Stanisław i Weronika spojrzeli na siebie z przerażeniem. Lidia wstała błyskawicznie, a Weronika poczuła, jak serce wali jej w piersi. Coś, co miało być spokojnym odkryciem prawdy, właśnie przerodziło się w niebezpieczną grę, w której stawką było wszystko. Kto to może być o tej porze? Zapytała Weronika, a jej głos zdradzał narastający strach. Stanisław podszedł do okna i spojrzał na ulicę. W półmroku majaczyła postać, którą trudno było rozpoznać. Nie wiem, ale mam przeczucie, że to dopiero początek, powiedział, a w jego oczach pojawiło się coś, co przypominało determinację. Weronika poczuła, że świat jej się rozsypuje, a jednocześnie coś w niej budzi się na nowo odwaga, która pozwoliła jej spojrzeć prawdzie w oczy. Wiedziała, że to, co ich czeka, to nie tylko rodzinne tajemnice, ale i gra o przetrwanie. A list. List, który miał wyjaśnić przeszłość, stał się kluczem do zagadki, której rozwiązanie mogło zburzyć wszystko, co znali. I tak, pod osłoną nocy, gdy cienie tańczyły na ścianach starego domu w Kazimierzu, rozpoczęła się nowa opowieść pełna niebezpieczeństw, sekretów i uczuć, które jeszcze bardziej skomplikują losy Weroniki i jej rodziny. Czy odważysz się dołączyć do niej w kolejnych rozdziałach? Bo tajemnica właśnie zaczęła się odsłaniać.
Wczesny poranek nad Kazimierzem Dolnym przyniósł chłodną mgłę, która leniwie snuła się wzdłuż Wisły, otulając miasto delikatnym woalem tajemnicy. Weronika obudziła się z sercem rozbieganym jak konie na wyścigach w Służewcu. Słowa ojca i nieoczekiwany gość z poprzedniego wieczoru wciąż dudniły w jej głowie niczym echo tajemniczego dzwonu z kościelnej wieży. Miała na sobie jedwabną piżamę w kolorze pastelowego różu, która miękko opływała jej kobiecą sylwetkę, odsłaniając subtelnie linię ramion i szyi. Jej czarne, falowane włosy były rozrzucone po poduszce, a usta lekko rozchylone, jakby chciały szeptać pytania bez słów. W kuchni Stanisław już przygotowywał śniadanie. Pachniało świeżo zmieloną kawą i domowym chlebem z masłem. Jego twarz, choć zmęczona, zdradzała determinację człowiek, który nie zamierzał pozwolić, by tajemnice przeszłości zniszczyły ich życie. Dzień dobry, Weroniko, powiedział z uśmiechem, który jednak nie sięgał oczu. Dobrze spałaś? Weronika skinęła głową, próbując zebrać myśli. Tato, musimy porozmawiać o tym liście. Co tam dokładnie jest? Co się tak naprawdę wydarzyło z mamą? Stanisław westchnął i podał jej filiżankę kawy. To nie jest łatwe, córko. Halina była uwikłana w coś, co przerosło ją i mnie. To nie były zwykłe problemy rodzinne. Ten list to jej wyznanie, ale także ostrzeżenie. Weronika zmarszczyła brwi. Ostrzeżenie. Przed czym? W tym momencie do kuchni weszła Lidia, odziana w swobodny, biały sweter i dżinsy. Jej obecność dodała Weronice odwagi. Słyszałam o tym liście. Może powinniśmy razem to przeczytać. Zaproponowała, siadając przy stole. Stanisław kiwnął głową. Dobrze. Ale musicie wiedzieć, że to nie jest zwykła korespondencja. To historia, która może zmienić wasze życie. Weronika czuła, jak serce bije jej szybciej, a dłonie lekko drżą. Wyjęła list, ostrożnie odbezpieczyła kłódkę i rozwinęła kartki. Pierwsze słowa były napisane starannym, ale nieco zatartym pismem. Kochana Weroniko, jeśli czytasz te słowa, oznacza to, że nie ma mnie już obok ciebie. Chcę, abyś poznała prawdę nie dlatego, że jest łatwa, lecz dlatego, że zasługujesz na nią jak nikt inny. Weronika odłożyła list na bok i spojrzała na ojca. Co dalej? Stanisław zaczął czytać na głos, a słowa Haliny malowały obraz innego życia, pełnego cieni i tajemnic, których nikt nie podejrzewał. Okazało się, że Halina była uwikłana w skomplikowaną sprawę, która wiązała się z lokalnym biznesem, nielegalnym handlem antykami i wpływami, które sięgały daleko poza Kazimierz. Jej ucieczka z miasta była próbą ochrony Weroniki i Stanisława przed niebezpieczeństwem, które zagrażało całej rodzinie. Weronika słuchała z zapartym tchem, czując, jak każdy wers listu odkrywa kolejne warstwy przeszłości. To znaczy, że mama nie porzuciła mnie, prawda? Zapytała, a w jej głosie pobrzmiewała mieszanka ulgi i żalu.
Nie, kochanie, odparł Stanisław, ściskając jej dłoń. Ona walczyła o nas, choć nie mogła zostać. Przerwał czytanie, gdy nagle usłyszeli trzask drzwi wejściowych. Lidia zerwała się z krzesła, a Weronika zamarła. W korytarzu stał mężczyzna w ciemnym płaszczu, z twarzą skrytą pod kapeluszem. Jego oczy błyszczały zimnym blaskiem, a usta wykrzywił lekki, złośliwy uśmieszek. Myślałem, że was tu zastanę sami, powiedział głosem pełnym ironii i grozy. Ale cieszę się, że są świadkowie. Stanisław natychmiast stanął przed córką, jakby chcąc ją osłonić własnym ciałem. Kim pan jest i czego chce? Mężczyzna odchrząknął, odkrywając twarz była młoda, ale o surowych rysach, z blizną przecinającą lewy policzek. Nazywam się Krzysztof Majewski. Pracuję dla ludzi, którzy nie lubią, gdy prawda wychodzi na jaw. Halina była zbyt blisko ich sekretów. Teraz wy też jesteście zagrożeni. Weronika poczuła, jak włosy stają jej dęba. Co pan chce od nas? Chcę, byście przestali grzebać w przeszłości. Albo musicie zapłacić cenę. Zanim zdążyli zareagować, Majewski sięgnął do wewnętrznej kieszeni płaszcza. Stanisław, bez zastanowienia, chwycił najbliższy przedmiot, metalowy świecznik stojący na komodzie i rzucił nim w mężczyznę. Trafił w ramię, powodując krzyk bólu i chwilową dezorientację. W tym momencie Weronika chwyciła telefon i wybiegła z pokoju, by wezwać pomoc. Na ulicy mgła gęstniała, a z oddali dobiegł dźwięk syren. Majewski zniknął, ale atmosfera grozy pozostała. Weronika wróciła do środka, gdzie ojciec i Lidia próbowali uspokoić bijące serca. To dopiero początek, szepnęła Weronika, a w jej oczach palił się ogień, który nie pozwalał jej się poddać. Kazimierz Dolny, z jego urokiem i tajemnicami, właśnie otworzył przed nimi kolejną, mroczniejszą kartę. A oni musieli zdecydować, czy będą walczyć o prawdę, czy też pozwolą, by ciemność pochłonęła ich na zawsze. Wieczór zapadał nad Kazimierzem Dolnym, a uliczki miasta tonęły w miękkim świetle latarni, które rozświetlały brukowane chodniki niczym migoczące gwiazdy. Weronika siedziała na drewnianej ławce w ogrodzie za domem, wpatrując się w migoczące liście pelargonii, które tańczyły na wietrze. Jej dłonie nerwowo bawiły się koralikowym naszyjnikiem, tym samym, który dostała od pani Beaty. W uszach wciąż dźwięczały słowa Krzysztofa Majewskiego, a serce biło jak oszalałe. Czuła, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo. Jej sukienka, zwiewna i jasno-niebieska, lekko odsłaniała ramiona, a sandały z delikatnymi paseczkami podkreślały smukłe kostki. Na palcach lśniły srebrne pierścionki, prezenty od ojca, które teraz zdawały się błyszczeć z niepokojem.
Włosy miała rozpuszczone, miękko opadające na plecy, a lekki powiew wiatru rozwiewał kilka kosmyków, które delikatnie muskały jej policzki. Przy jej boku pojawiła się Lidia w prostej, kremowej bluzce i ciemnych spodniach, z uśmiechem, który próbował dodać otuchy. Wiem, że to wszystko brzmi jak scenariusz filmu sensacyjnego, ale musimy być ostrożne, powiedziała, ściskając rękę przyjaciółki. Krzysztof nie żartował. Oni naprawdę nie chcą, żeby ta historia wyszła na światło dzienne. Weronika skinęła głową, ale w jej oczach tliła się determinacja. Nie możemy się wycofać. To nasza prawda. I musimy ją poznać, nawet jeśli będzie bolała. W tym momencie z domu dobiegł cichy szelest kroków. Stanisław wyszedł na ogród, zmęczony, ale z niesłabnącą siłą w spojrzeniu. Musimy działać mądrze, powiedział, siadając obok córki. Zadzwoniłem do kilku zaufanych osób w Warszawie. Ktoś może nam pomóc wyjaśnić, kto naprawdę stoi za tym wszystkim. Weronika wyciągnęła z torby notes, w którym zaczęła prowadzić własne zapiski z przeszłych dni, nazwiska, daty, miejsca, które nagle nabrały nowego znaczenia. Znalazłam coś jeszcze, powiedziała, pokazując kartkę z zapisem. Skrytka pod mostem na ulicy Lubelskiej. Klucz jest kodem do sejfu w starym domu na wzgórzu. To musi mieć związek z tym, o czym pisała mama. Lidia zmarszczyła brwi. Lubelska. To przecież stara dzielnica, gdzie kręci się sporo podejrzanych typów. Może tam znajdziemy odpowiedzi albo kłopoty. Stanisław uśmiechnął się lekko, choć w jego oczach wciąż czaił się cień niepokoju. No cóż, jak mawiała babcia Róża, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Chyba czas na małą wyprawę. Weronika podniosła się z ławki, czując, jak adrenalina miesza się z ekscytacją. Nie pójdę sama. Lidia, ty idziesz ze mną. Tato, ty bądź w kontakcie, bądź gotowy na wszystko. Wieczór szybko przerodził się w noc, gdy dwie dziewczyny przemierzały ciche ulice Kazimierza Dolnego. Światła latarni rzucały długie cienie na kamienie, a każdy krok zdawał się przybliżać je do nieznanego. Na ulicy Lubelskiej, pod mostem, znalazły ukrytą skrytkę, stary, metalowy pojemnik schowany w szczelinie muru, przykryty suchymi liśćmi i kurzem. Weronika wyjęła z kieszeni mały brelok z cyframi, które odczytała z listu. Gdy przekręciła zamek, pojemnik otworzył się z cichym skrzypieniem, ujawniając zawinięty w pergamin pakunek. W środku były fotografie, notatki i mały, pięknie zdobiony klucz, dokładnie taki, jaki widniał w wisiorku Lidii. To musi być klucz do sejfu, szepnęła Weronika, czując, jak serce zaczyna bić szybciej. Ale gdzie jest ten stary dom na wzgórzu? Na pewno nie będzie łatwo go znaleźć, odpowiedziała Lidia, rozglądając się nerwowo. Ale jedno jest pewne, ktoś nie chce, żebyśmy to odkryły. Nagle zza rogu wyłoniła się ciemna sylwetka. No proszę, jakie miłe towarzystwo na nocną przechadzkę, odezwał się głos pełen ironii i groźby. Obie dziewczyny zamarły, a postać zbliżyła się, odsłaniając twarz znajomego Krzysztofa Majewskiego, tym razem ubranego w skórzaną kurtkę i z wyrazem niepokoju na twarzy.
Myślicie, że was straszę na darmo? Powiedział, patrząc na nie uważnie. To dopiero początek. Jeśli chcecie przeżyć, musicie przestać grzebać w przeszłości. Weronika spojrzała mu prosto w oczy, nie dając się zastraszyć. Nie cofniemy się. Prawda jest ważniejsza niż strach. Majewski uśmiechnął się gorzko, a potem odwrócił się i zniknął w mroku ulicy, pozostawiając za sobą zapach wilgoci i tajemnicy. Dziewczyny spojrzały na siebie z determinacją. Wiedziały, że ich droga będzie niebezpieczna, ale również ekscytująca. Przygoda, która rozpoczęła się od listu i tajemnic, miała dopiero się rozkręcać. A stary dom na wzgórzu czekał na nie, skrywając sekrety, które mogły zmienić wszystko. Czy odważą się wkroczyć w jego progi, czas pokaże. Tymczasem Kazimierz Dolny zapadał w ciszę, a noc skrywała niejedną tajemnicę, gotową, by wyjść na światło dzienne. Noc w Kazimierzu Dolnym była gęsta jak rozgrzany miód, a powietrze pachniało wilgotną ziemią i bladą poświatą księżyca. Weronika i Lidia stały u podnóża wzgórza, na którym wznosił się stary, zrujnowany dom. Jego dach był poszarpany przez czas, a okna jak ciemne, puste oczodoły patrzyły na nich z niepokojem. Na gałęziach drzew tańczyły cienie, które zdawały się szeptać dawne sekrety, a powiew wiatru niósł ze sobą zapach kurzu i stęchlizny. Weronika miała na sobie jedwabną, granatową sukienkę z delikatnym haftem przy dekolcie, która lekko przylegała do jej talii, podkreślając zgrabną sylwetkę. Jej stopy otulały miękkie, skórzane botki, idealne na taką wyprawę. Na szyi wisiał srebrny wisiorek klucz, który znalazły w skrytce pod mostem, a włosy miała rozpuszczone, miękko opadające na ramiona, lekko zmierzwione od wiatru. Lidia obok niej prezentowała się równie tajemniczo w czarnej, obcisłej kurtce i ciemnych dżinsach, gotowa na wszystko, co mogło ich czekać. To tutaj, szepnęła Weronika, wskazując palcem na skrzypiące drzwi wejściowe. Stary dom na wzgórzu. Lidia spojrzała na nią z mieszanką strachu i ekscytacji. No to zaczynamy. Wzięły głęboki oddech i ruszyły w stronę budynku. Drzwi, choć pozornie stary i zardzewiały zamek, ustąpiły pod naciskiem klucza z wisiorka. Wnętrze powitało je chłodem i półmrokiem, a zapach stęchlizny mieszał się z kurzem i czymś nieokreślonym, może wspomnieniem dawno zapomnianych dni. Weronika odpaliła latarkę w telefonie i oświetliła pierwsze pomieszczenie. Stare meble pokryte były grubą warstwą kurzu, a na podłodze leżały porozrzucane kartki, które zaczęły zbierać w dłonie. Jedna z nich była listem, inną notatką z nazwiskami i datami. To wygląda jak dziennik, mruknęła, czytając fragment zapisanego ręcznie tekstu. Lidia przeszła do drugiego pokoju, gdzie na ścianie wisiała mapa Kazimierza Dolnego z zaznaczonymi różnymi miejscami. Patrz, tu jest zaznaczona skrytka pod mostem i jeszcze kilka innych punktów, może to kolejne wskazówki. Weronika podeszła do niej, a jej palce przesunęły się po mapie. Musimy to wszystko przeanalizować. Ale przede wszystkim musimy dowiedzieć się, kto za tym stoi. Nagle zza rogu dobiegł dźwięk, cichy trzask, jakby ktoś powoli przesuwał stopą po podłodze.
Dziewczyny zamarły, a światło latarki drgnęło w ich dłoniach. W mroku pojawiła się postać wysoka, w ciemnym płaszczu, z twarzą skrytą pod kapturem. Nie sądzę, żebyście tu były same, powiedział głosem pełnym chłodu, który przeszył powietrze niczym zimny nóż. Ta gra się skończyła, zanim się zaczęła. Weronika poczuła, jak serce bije jej w piersi niczym młot. Kim jesteś? Zapytała, starając się brzmieć pewnie. Postać powoli uchyliła kaptur, odsłaniając twarz znajomą, ale teraz jeszcze bardziej niepokojącą. Krzysztof Majewski, powiedział z lekkim uśmiechem. A wy, dziewczyny, próbujecie odkryć to, co powinno zostać zakopane. W tym momencie drzwi za nimi zatrzasnęły się z hukiem, a pokój wypełnił się cieniem. Weronika poczuła, że to nie jest tylko walka o prawdę, to było starcie z czymś o wiele większym i mroczniejszym. Lidia chwyciła ją za rękę, a ich spojrzenia spotkały się w milczącym przymierzu odwagi. Nie cofniemy się, powiedziała Weronika cicho, ale z niezłomną siłą. Krzysztof uśmiechnął się szerzej, a w jego oczach zabłysła iskra ryzyka i wyzwania. No cóż, zobaczymy, jak daleko się posunięcie, rzucił i zniknął w cieniu, pozostawiając za sobą jedynie echo swoich słów. Weronika i Lidia stały w ciemności starego domu, a na horyzoncie zaczynał się nowy rozdział ich historii pełen zagrożeń, sekretów i niewypowiedzianych emocji. I choć noc była ciemna, ich determinacja płonęła jasnym światłem, które miało przebić się przez każdy mrok. Czy podołają temu, co nadejdzie? Tajemnica Kazimierza Dolnego dopiero się rozwijała, a jej kolejne strony były zapisane krwią i odwagą.